Hej wam wszystkim, z tej strony katzi!
I drakei.
I wracamy do Tearaway Unfolded. Jesteśmy w jaskini zła, szatana i komputerów.
Teoretycznie najnudniejszy moment gry już za nami. Teoretycznie.
Zobaczymy.
Tak.
Ale no, mamy bardzo...
Ta woda jest cudowna.
Ta woda jest... Jezu Chryste.
Generalnie ze wszystkich, ze wszystkich aspektów papierowych tej gry woda podoba mi się najbardziej.
Właśnie dostaliśmy prawie kamieniem.
Jestem fanem wody w tej grze. Tak ludzie zawsze się jarają, że jest jakby mega, mega fizyka wody, to ja się jaram tą wodą.
Tak, tak! Jezu, nasze winogrono tu jest.
O no tak, zapomniałem. I, a no tak, ten... Gra wprowadziła akordeon i właśnie wyprowadziła akordeon.
Właśnie go utopiła, nie?
Tak.
E, jest nasze winogrono. A gdzie znowu mamy winogron?
Tak, dzisiaj mam znowu winogrono, więc...
<gasps> Jezu!
I właśnie się utopiłaś.
Szlak. Ej, wcześniej mogłam chodzić po wodzie.
Ta, ta woda jest inna. Ale faktycznie, nie, nie zapomniałem o tym.
Przecież wcześniej normalnie sobie chodziłam po wodzie.
No, nawet tam w tej łódeczce, co siedziała chyba wiewiórka i ktoś tam jeszcze w niej.
No. A dwa susły chyba tam siedziały.
Miał jakieś mega rozkminy o życiu i przemijaniu, z tego co pamiętam, nie?
Nie, nie wiem. Okej, to dziwne coś.
To jest...
E.
Żeby nie była ta jaskinia, to jest chyba jeden z najfajniejszych momentów wizualnych tej gry.
Bo te rzeczy się normalnie się otwierały na światło, a te wszystkie się zamykają, bo są jakby jaskiniowe, nie?
No. Przyzwyczajony do, do ciemności.
Tak, to jest bardzo...
Co znalazłaś?
Wydawało mi się. Bardzo śmieszne. Okej, idźmy dalej.
W prawo nic nie ma? A nie. Nie myśl o tym.
<gasps> Flash.
Ja, ja rozumiem, że to jest nasza postać mająca koszmary po prostu.
Ja nie pamiętam, jak my to nazwaliśmy, nie?
Józefek?
Trzyklopek? Nie wiem. Nie pamiętam.
Oczko, języczek, nie wiem.
Co? What the fuck?
Będę miał oko na języku, prawda?
No, miało, ale to...
Nie mam pojęcia.
Prawie w to wskoczyłam i to by mnie zabiło, nie?
Serio?
Tak mi się wydaje. Nie będę próbować, okej?
Okej. Wierzę ci na słowo.
Ja sobie nie, ale jakoś nie wiem, wolę nie próbować.
Mam do ciebie pełne zaufanie.
Chyba słyszę to pierwszy raz, odkąd jesteśmy, nie wiem, razem. Co to jest za kupa kupy? Tu jest o...
E.
A tła!
O, cześć, zapomniałem, że jesteś w tej grze.
Jesteś! Myślałem, że już po was.
Masz bardzo dużo oczu, stary.
Patrzcie, gdzie mnie wyrzuciło.
Jesteś jakąś kupą kupy.
To nie fair.
Oczu.
Muszę poznać zakończenie tej opowieści. Powiem wam, że roi się tu od pudłaków.
Jakoś nie zauważyłam jeszcze ani jednego. Teraz się pojawią, prawda?
Wszystkie zmierzają w jednym kierunku. Coś chyba knują. I w ogóle nie trzymają się scenariusza.
A tła jest chyba znudzona.
Nie, jest przerażona.
Niechętnie, ale muszę was poprosić o zbadanie sprawy.
A, okej.
W ogóle te rośliny wyglądają trochę tak, jakbyśmy byli pod wodą, nie?
Tak, ale no nie, nie, nie jesteśmy, bo byliśmy... Chyba że to jest logika SpongeBoba, nie? Gdzie jesteśmy pod...
O Jezu, nie.
Jest... O nie.
O.
Skąd się tu wzięłaś?
Ty byłeś jej głosem.
Witaj! Składam wizytę mojemu kuzynowi, potężnemu susłowi.
Potężny suseł brzmi źle.
<laughs> To słynna postać w naszej rodzinie.
No, na pewno.
Pisali o nim w gazetach.
Nie wątpię.
<laughs> Niestety droga do jego domu jest niebezpieczna. Czy zgodzisz się mnie tam zanieść? Moje mieszkanko jest niedaleko jego domu. Możesz mi odłożyć na chwilę, tylko nie zgub znaczka.
Tak, tak, to już znamy. Pierdol się ten suśle.
Nie wiem, co mam mówić dalej. Rzuć nią znak. Musisz ją rzucić. O! Perfekt. Okej.
Nie, no i właśnie nie można sobie wrzucić do tego, nie?
A racja, bo to było za proste, prawda?
Bo to gra dla dzieci.
Nie pada gra dla dzieci.
Czemu gry dla dzieci nas pokonują jakby?
Czemu z grami dla dzieci mamy większy problem, aniżeli ze zwykłymi grami?
No.
To pudłaki, prawda? Wyjdą... Wyjdą z kibli.
Z jakich kibli?
Po lewej są kible. To, to kible, prawda? Na dole.
A to nie są takie skrzynki biurowe?
A to może. Myślałem, że wpa... Oczywiście. Szybko, rzuć suślicę. I zgiń.
No.
No okej, to, to koniec. To przygód, koniec przygód suślicy.
Ej, wy. Topcie się. No, to też jest.
Okej, albo cokolwiek. Jestem pod wrażeniem, że dalej pamiętasz wszystkie ewenementy dotykowe, promieniowe i tak dalej tej gry.
Jakby nie jestem pewna, czy to jest białe, czy... Bo wygląda tak dziwnie...
Biało. To białe.
Nie, okej.
Just białe.
Nigdy nie jestem pewna, nie?
Mogli użyć jakiegoś bardziej abstrakcyjnego koloru generalnie do określenia tego. Chyba masz to zdmuchnąć? Nie. Tam jest kwadrat po prawej w ogóle.
No.
Masz skoczyć na...
Nie, nie, nie wiem.
Nie, nie wiem, co się dzieje. Ty i twój kwadrat rusza cię dalej, tak?
Dokładnie. Nie wiem, wzięłam ten kwadrat ze sobą, jeszcze nie wiem po co. Może mi się kiedyś przyda.
Kto by podejrzewał?
Takie zaskoczenie, nie?
No. Uuuu.
Ja nie wiem, po co mi ten, ten kwadrat w ogóle, jakby.
Czy jesteś może potężnym susłem, do którego szła suślica?
To wiewiórka.
Szczegóły.
Ja byłam wiewiórka. Nie, to pan.
Jaki głos nam dać? Taki, taki dziwny, czy bardziej wiewiórczy?
No nie, no jest wiewiórka, nie?
Myślałem, że to dobre miejsce do...
To jest głos suślicy bardziej. Daj, daj mu, <laughs> daj mu zwykły głos.
Mam tylko jeden głos. Myślałem, że to dobre miejsce do tego, żeby się trochę zabawić.
To nie brzmi dobrze ponownie.
No chyba cię...
Ale nie zagramy bez piłki. Zdobędziesz ją dla nas, posłańcze?
Ale do jakich was? Jesteś tu sam, kolego.
<laughs> Jemu wydaje się inaczej. E. Słyszysz muzyczkę?
Tak.
Tego nie wrzuć jej do wody. To, że kończy się, się świat... Fu. To, że kończy się świat, nie oznacza, że nie możemy się bawić. Zagrajmy w piłkę.
Nie. Co?
Skąd się wzięliście? Ma twój kwadrat. Ma twój kwadrat. Czy ty masz im strzelić gola?
Czy ja... Jezu Chryste!
Jest to jakiś sposób?
Strzeliłam gola wiewiórką trzymającą piłkę. Dawaj, to jest mój kwadrat.
<laughs> O nie. Czy ty masz i wiewiórkę, i kwadrat w padzie w tym momencie? Tak, jest poirytowana i dostałaś piłkę.
Nie chcę twojej piłki.
A tą wiewiórkę po co trzymasz? A gdzie twój kwadrat?
Chyba zniknął. Eee, czy ty widzisz, jak te wiewiórki się gibloczą?
Tak? Nie. Nie, właśnie nie widziałem.
To nie. Jak nie widziałeś, to trudno, twój problem.
To ja się napiję.
Nie!
Nie? Nie mogę?
Znaczy może ja prawie spadłam po prostu.
Odstawiłem wodę tak daleko, że nie sięgnę.
To nie wiem.
Wstanę.
Ok. Chyba jakaś wiewiórka strzeliła gola. Eee.
Holy shit.
Wygląda na dumną z siebie.
Dziwisz się?
Nie.
Zaraz pewnie zaraz znajdziemy miejsce, gdzie pasować ten kwadrat, prawda?
Eee. Zostałem tu kółkiem.
No. X? Hello. E. Myślałem, że ci to wy... wykatapul...
Dobra, udało mi się. Ej.
Nie, wiewiórko, nie! Życie jest piękne, nie rób tego. Nawet twoje.
Nie!
Wepchnęła cię do wody!
Ty głupi gryzoniu! Chodź tu.
<laughs> Jak słodko.
I wyjebała moje kółko.
Teraz ją utopisz, prawda? O mój Boże. Jesteś okru...
<laughs>
Jest teraz smutno.
Ona wyrzuciła do wody moje kółko.
Miałeś użyć tej wiewiórki, żeby otworzyć drogę dalej, prawda? A nie, dobra, jest ta. Nie wierzę, że zabiłaś tam wiewiórkę, jest mi teraz smutno.
Przepraszam, postąpiłam zbyt pochopnie, ale mnie zirytowała. Mi też jest teraz smutno i źle.
Tak źle wygląda, jak się topiła.
No, dobra, mi też jest teraz źle. Nie myślałam, że zrobi coś śmiesznego może. E, widzisz, roślinko? Mówiłem ci, że ktoś tu przyjdzie i zrobi porządek. Te chuj.
Powiedziała roślinka do roślinki.
Nie, zostaw mnie.
Pup. E. Nie, te, te roślinki już są jakby... Totalnie nie, nie, nie...
Just roślinkami. Można tym podlecieć wyżej, prawda?
Tak, tak. O. I teraz. Nie wiem, jak to działa. E. Słyszę dziwne rzeczy.
Coś się zabiło. Pudłak chyba się zabił, bo dostałaś za to konfetti. God damn it, głupie pudłaki. Zbierasz te przyciski jakby co, tak?
Nie wiem, właśnie dostałam prawie jednym.
Cześć.
A no tak to...
To pudłak odbijacz.
Czy my dostajemy za tę kropkę teraz?
Noise. Nie wiem.
Właśnie umarłam. Totalnie spanikowała mnie.
Widzę.
Boop!
Wow, nie podejrzewałem, że trafisz.
Double kill czy coś.
W sensie nie, tego jednego obaliłaś niestety.
Cicho.
Okej. I co teraz?
Nie wiem. Walnę w to. I... To mnie prowadzi w nicość, ja się boję w to wskoczyć.
W sensie ja mam wrażenie, że to jest rzecz, którą miałeś wepchnąć pudłaka, żeby go, żeby ich wystrzeliło. Tak mi się wydaje.
Czemu dopiero teraz mi o tym mówisz?
Myślałem, że to jasne od samego początku. O nie! O nie!
Nie wiem, jak to się mogło stać.
Blup.
Dobrze. O Jezu,
O, hello, lo, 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 panie! Złam mu nogi!
Panika, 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 panika.
Dobrze. No nic. Jest chyba nieprzytomny.
E.
O.
Chodź tu.
Co się dzieje? I poleciał.
Cudownie.
Obstałem, że te... Cześć.
Nie wiem, co się dzieje.
Obstałem, że te konfetti, które wcześniej dostałaś... Pomocy, kradną nasze prototypy przycisków. To lata naszej pracy. Zanim jak ruszysz nimi z poś- zanim w pościg, musisz powstrzymać wyciek wody. Szybko, zaraz uciekną. Nie mam powiedzieć, co to mówi. A, tam go z wąsem.
Jakiś pan. Tam, tam jest ryba, no.
No.
E.
Co ja mówić? Te konfetti z wcześniej, które dostałaś, to chyba właśnie pudłaki wpadły w tą rurę, mam wrażenie, i...
Mój Boże, głupie.
Zwie rzeczy.
Czerwone znaczy dobre czy złe?
Nie wiem.
O, hello.
Zadajesz mi za dużo trudnych pytań ogólnie. Chyba dobre, bo przestała woda lecieć. Ekran mi się trzęsie cały czas. Tak, zziewaj nas.
Mm, potrzebuję kawy.
Jezu, jak to? Przecież piliśmy rano kawę i spaliśmy prawie do dwunastej.
Ja jestem zmęczony.
Mój Boże.
Jestem chory i zmęczony.
Nie jesteś chory, żarłeś lody. Zdecyduj się. Nie możesz być chory tylko wtedy, kiedy ci wygodnie. No, nie pamiętam, jaki ta kobieta miała głos. Moja mała asystentka.
Właśnie taki.
Cieszę się, że nic ci się nie stało. Ale teraz musisz powstrzymać pudłaki przed zabraniem naszej pracy badawczej. Jeśli dowiedzą się, jak kontrolować moc przycisków, to prawdopodobnie czeka nas zagłada! Trochę jest niewzruszony.
To jest moje życie.
<laughs> O co ci chodzi?
Uciekli rurą!
To jest twoje życie.
<laughs>
Ej, ej, o co ci chodzi?
Nie, bardzo ładnie, bardzo mi się podobało.
Idź sobie, zostaw mnie w ogóle, już mnie nie kochasz.
No o to... Kocham.
Nie wierzę ani trochę, nie wierzę w ani jedno twoje słowo.
A w to, że, że jestem chory?
Nie, to, to już w ogóle. Ja się za to czuję, jakbym miała gorączkę, pewnie mnie zaraziłeś. Nie, nie będąc chory.
No. Jestem chory i zarażam. Pudłaki nie tylko niszczą laboratorium, ale też kradną wszystkie prototypy przycisków. Porywają także naukowców. Nie jestem...
I teraz powinien ktoś podbiec i porwać tego gościa.
Nie jestem pewien, czy pudłaki są tyle ogarnięte, żeby porwać kogokolwiek. Wydaje mi się, że chcą wykorzystać ich do zbudowania czegoś.
Nie, wiesz, po prostu w połowie dialogu ktoś powinien porwać tego naukowca, nie?
Wiatr i zepchnij go w tą dziurę. Kurde, szlak.
To jest chyba pan.
Wynieśli owoce naszej pracy naukowej tą rurą. Trzeba za niej pójść, ale jestem tylko naukowcem, a nie grotołazem.
A ja jestem... No,
Kim my jesteśmy w tej opowieści?
no to siup!
Ui, o, podniosę chyba wszystko?
Nie, ja nie wiem.
Nie wiem. Cześć.
Ale są urocze!
No.
I winogronko.
Przyciski lecą z nieba. O, to prezencik?
O, o. Chyba tak. Generalnie zrobiłam kiedyś mojej mamie prezent chyba na Dzień Matki i zapakowałam go w prezent z Tearaway na za daleko.
Za daleko.
W sensie po prostu dosłownie wydrukowałam ten prezent z Tearaway i, i za...
I zrobiłaś większą wersję.
Tak, i zapakowałam jej w to prezent. Była zachwycona. Nie wiem, co to robi.
Nie pomogę ci, też nie wiem, co to robi.
Przestała woda leć...
Drugi raz to samo w tym samym odcinku.
lecieć.
A, katzi kontra platformówki.
Zostaw mnie.
Powinniśmy kiedyś streamować Crasha.
Nie!
Aż wpadłeś trzeci raz do wody.
Nie! Idź sobie. Wyrzucam cię z, z twojej serii na, na twoim kanale.
Co się dzieje?
Nie wiem, no ja klikam skok i ja nie wiem, co się dzieje.
Zostaw mnie. Wszyscy muszą być takimi, nie wiem, chorymi istotami jak ty.
Widzisz, jestem chory, przyznałaś to.
Nie w ten sposób.
<coughs>
Bo ci uwierzę. Co zrobiłeś?
Dotknąłem pilota i się wystraszyłem.
Jezu Chryste!
Coś... A! Z jakiegoś powodu myślałem, że wyskoczy z szafki.
O mój Boże!
To pudłak!
Nie wiem, gdzie jest.
O, zginął, prawda? On się kurwa zabił. Zabił się i tak nie ma go. Zabił się.
Żartuję. Dobra, jest tutaj. Dobra, mam go.
Czy miałaś opcję zrobienia pudłaka wcześniej?
Chyba nie.
Jakim cudem go opuściliśmy?
Może się właśnie, nie wiem, zabił na przykład, nie?
No. Bo z jakiegoś powodu miałem wrażenie, że wyskoczy z szafki po wskoczeniu w tą rurę. A tam proszę, pudłaki.
Kto by się spodziewał?
Ty!
Tak.
Ty zrobiłaś zdjęcie temu prezentowi wcześniej, a otworzyłaś go?
On zniknął chyba.
Zniknął? To nie był prezent do otwarcia? Nie mam pojęcia, co to mówi.
Eee.
Te stwory sprowadziły na nas mrok. Nie mogą uciec. Oświetl drogę naprzód.
To chyba mówił ten... Ja pierdolę, myślałam, że się gra wykraszuje, nie?
Ja też.
Dobra, mam telefon. Drakei sobie nuci główny motyw muzyczny.
Pomoc!
Mm, zrób płomień.
To z tym nie powinnaś mieć problemu.
Kurde, ja chcę jakoś tak ambitnie pojechać tym razem. Po tym zdjęciu tego mam, mam pomysł, powiedzmy, ale nie wiem, czy on mi wyjdzie. Zrobimy taki ładny, naturalny kolor płomienia.
Kochanie, to jest sok pomarańczowy. <laughs>
<laughs> Dobra.
Tak, to jest szklanka soku pomarańczowego u mnie w pokoju. W tle widzicie moje krzesło. Nie wiem, co, nie wiem, co zamierzasz zrobić, ale boję się.
Taki trochę kanciaty ten płomień. Chciałam wyciąć taki, wiesz...
Kolce. Aha. Nie wiedziałem, że można wynosić to poza planszę.
O! Ale patrz, jakie ma cieniowanie!
No, gradient, pięknie, bardzo ładnie. I co dalej?
A to coś jeszcze muszę do tego dodać?
A nie wiem.
Nie, ja, ja już jestem zachwycona. Oto mój płomień. <laughs> O, mój płomień z soku pomarańczowego.
Wow! Wygląda, za, wygląda całkiem dobrze. Od razu lepiej, a teraz za nim światłodzierżco.
A, widzisz?
Co zabawne. Światłodzierżca.
Ogniodzierżcy byli w Spellforce trzy i to byli orkowie.
Światłodzierżca to, to imię szatana. Just saying.
Mm. Niosący światło.
No.
E, spe... Chuj, miałeś, miałeś rację.
Mówiłem, że to był zwykły prezent.
Dobra, cofnę się po niego.
A właśnie, przeczytam opis pudłaka.
A, przeczytajmy go. O, mamy dwie nowe rzeczy. A i prezent jeszcze mamy pewnie.
Krzesło nie przeczytaliśmy.
Baw się dobrze.
Wysokie krzesło! Jeśli chodzi o dobór mebli, szefowa naukowców lubi odrobinę dramatyzmu.
W sensie może się odwrócić i udawać tego złego z Bonda, tak? Rozumiem.
Prezent. Wypełniony konfetti przyznanym za wyzwania, dobre uczynki i odważne czyny. Albo po prostu zebranym.
Jest też niebieski.
Zdjęcie z jakiegoś powodu.
Randomowo. I pudłak?
Tak, zapewne tak. Pudłak. Pudłak. Wredne pudła zrobione ze skrawków papieru, porzucone, niechciane i ogólnie niemiłe stworzonka. A może tak naprawdę im jest po prostu smutno i...
Może są po prostu niezrozumiałe.
No, niezrozumiane.
A co powiedziałem?
Niezrozumiałe.
To też. Nikt nie rozumie, co mówią.
<laughs> One nie mówią.
No, wydają dźwięki. Otwórz mnie. Widzisz ten prezent ba- Na górze co jest? Po prawej? Okej, wydawało mi się.
Ten prezent na przykład do nas mówi.
Obiekty nieożywione do nas mówią. Jest dobrze. Jak w sumie w tej grze to najmniejsze co nas powinno przejmować.
No. Też tak myślę, bób. Strasznie mi się podoba ten dźwięk. Nie wiem, na co liczyłam.
Płomień nie parzy. Ale muszę przyznać, że płomień jeszcze trwa.
Gdzie jest moja kurwa kamera?
Ho. Co, co się dzieje? Czemu weszłaś w dziwne miejsce? Czemu, czemu Tearaway jest grą pierwszoosobową nagle? E.
Bo prawdopodobnie jesteśmy w teksturze.
Mój Boże! Wejdź do wody. Utop się. Albo... O!
Dobra. Jakim cudem mi się to cały czas zdarza?
Po prostu, jeśli generalnie pracujecie nad nową technologią gamingową i chcecie znalezienia błędów,
Z- polecam się.
zatrudnijcie tą laskę.
Udało mi się skraszować, nie wiem, dziesięć minut gry, które Drakejowi nigdy w życiu się nie skraszowały na konsoli, nie?
Tak, generalnie jestem prawie pewien, że pierwszy crash P S cztery miałem, kiedy ty grałaś akurat. Miałem, mam tą konsolę już naprawdę bardzo długo i teraz jak przez to, że już jest dosyć wyeksploatowana, zdarza się się zawiesić. Ale pierwszy raz, kiedy ta konsola była nowa, to była niezawieszalna. Do czasu, aż nie odwiedziła mnie katzi.
No to w ogóle, nie wiem, popsułam e, God of War'a,
Tak, God of War nigdy, nigdy mi się nie zawiesił przez cały czas. Mówię o trójce.
a, po, a potem przyszłam ja.
A potem nadeszła katzi i nic już nie było takie samo.
No. Właśnie nie wiem, Tearaway nam się skra... Pa, tu ją myśmy kurwa donieść, no kogoś chyba Bóg opuścił po prostu.
Znaleźliśmy na początku tego odcinka, ten odcinek dobiega dwudziestu pięciu minut powoli, więc... O co wam kuźwa chodzi? Gra dla dzieci, god damn it.
Tyski tak ładnie tańczą.
Zabawne. E, coś je?
Dobra, widzę. Otworzyło się to tutaj.
Yep. To duża dziura do przeskoczenia.
Czy ja tu coś mogę wziąć? Podnieść? Tak może w to trzeba rzucić po prostu, może to jest przycisk. Tak wygląda.
Chyba, chyba musisz to po prostu przeskoczyć.
Dobra, dałam radę.
Okej. Nie było aż tak źle.
Nieważne. Ech. I teraz właśnie to się wciska, a jednocześnie to jest też skok i... Albo to się wciska, a jednocześnie to jest też kulka i, i się bardzo toczy i właśnie prawie dostałam przyciskiem.
Tak, to zabawne. A, da się złapać. Ta gra dobrze wie, jak działają nią umysły graczy. Jak coś się pokazuje na ekranie, to gracz to wciska po prostu.
O, dobra. Śmieją się mrocznie po prostu. Jezu, czemu te pudłaki są takie mega urocze.
Mm. X. Tak właśnie myślałem.
Mm.
Gra dla dzieci.
Jak ja tu mam... Kurde, ej. Ja nie mogę podskoczyć, bo...
Bo to się zabiera. E, inny klawisz naciśnij, kwadrat, kółko. No. Tak właśnie myślałem. L dwa, R dwa, L jeden, cokolwiek. Czegoś jeszcze brakuje. Nie doskoczysz tam. Nie wiem, czemu zacząłeś akurat od klawisza. O, kółko. Trójkąt? A trójkąt to aparat.
E, trójkąt to zdjęcie.
R dwa, L dwa, L jeden. Nie, czyli musi przeskoczyć.
Ja nie umiem tego zrobić, ponieważ ja muszę trzymać jeszcze kwadrat i...
Hmm. Masz małe ręce.
I dla mnie to jest po prostu impossible. Dla mnie to jest niewykonalne. A, tu trzeba pewnie doskoczyć po prostu. Na, na tamten.
A.
Teraz padam jak coś ma Drakei, bo dla mnie to jest tak ciężkie, że ja muszę jakby nie wiem... Tak. Że ja muszę coś robić i zmieniać palca na, na touchpadzie.
Przywykłem do trzymania większości klawiszy naraz w Devil May Cry.
Tak samo jak mówiliśmy dzisiaj, grałam chwilę w Horizona.
Zmuszałem je do ładowania naszych przycisków na sensory. Budują coś na drugim końcu. Te działania są zbyt inteligentne dla pudłaki. Oj, mieli jeszcze jakieś puszyste zwierzątko w klatce.
Oczysław, tak je nazwaliśmy.
Oczysław. Oczysław, zdaje się, że tak się wabiło. Pudłaki nie mówiąc, więc skąd znasz to imię?
No i właśnie generalnie co mówiłam, e, graliśmy w Horizona właśnie i e, ja zaczęłam walkę i zaczęłam walczyć z Warcią, a włócznią, a Drakei mówi, że on prawie że zapomniał o istnieniu włóczni i nawet jak go wykryli, to walczył po prostu z łuku, a ja mówię, no zanim ja bym wycelowała z tego łuku w tych wrogów.
Horizon Zero Dawn graliśmy. Włócznią. Musisz chyba zwinąć kulkę i się toczyć, nie?
A nie, zrobię to sama, okej.
To, to by trochę trwało. Nie umiem dalej szybko celować na padzie. Dla mnie to jest, dla mnie osobne obracanie kamerą jest...
Kwadrat!
Co to było?
<laughs>
Dla mnie osobne obracanie kamerą jako dla pecetowca jest...
Ale na dobrą sprawę robisz to samo na pececie, bo robisz to też myszką, to jest...
Ale myszką jednocześnie strzelam.
Kwadrat?
Jakby.
W sensie, no jakby...
Robię to jednym klawiszem, a nie dwoma.
Tutaj też robisz to jedną ręką.
Wjedzie za mną wózek z pudłakiem. Czy on krzyknął mama?
<laughs>
E. Co się dzieje?
To jest fajne.
Pomocy.
To... Nie wiem, czy umie to służyć.
No zebraniu tych.
Była ustawiona początkowo dobrze. I ponownie gra bawi się odruchami gracza generalnie.
Tak.
W tej grze, w tej grze dziwne wykonanie miesza się z naprawdę genialnymi pomysłami. Muzyka jest wow.
No generalnie przecież trzymam myszkę prawą ręką, prawą ręką ruszam z kamerą i jednocześnie prawą ręką strzelam, tą samą ręką robię jedno.
No i tutaj masz to samo, R dwa, L jeden strzelasz przeważnie.
Nie wiem.
Dokładnie w tej samej... Dokładnie ta twoja prawa ręka robi dokładnie to samo. Sterujesz kamerą, czyli prawym analogiem i masz R dwa i L jeden, czyli celujesz L jeden, R jeden.
I naciągam kurwa łuk L dwa jeszcze drugą ręką.
No dobra, to jest akurat...
I jeszcze tą samą drugą ręką muszę chodzić.
No i drugą ręką tak samo na W S D.
Ale już nie naciągam łuku przynajmniej i nie muszę jakby nie...
Znaczy to jest akurat w Horizonie, a norm...
Ja nie wiem.
To jest... Pud... To, to, to się udaje pudłaka.
To nie...
To chyba pani, bo nie ma wąsów.
Tak, to chyba pani. Spokojnie, nie obawiaj się, to tylko przebranie. Udało mi się uciec i ukryć, ale na dole jest mrowie pudłaków. Niestety nie mogę ci pomóc, radzę sobie jedynie z ukrywaniem i dzieleniem dużych liczb. Nie wiem, zagadka dla was, podzielcie, nie wiem, jakąś dużą liczbę czy cokolwiek. Co to jest za umiejętność?
Takie, które ja nie posiadam.
No, to zdecydowanie.
U, to pułapka na pudłaki pra...
<laughs>
<laughs> O, to było genialne.
O. Chcecie więcej?
Cudownie. A na tezy...
Nie myślałam, że na tym stoję. Chciałam, chciałam go.
Chciałem powiedzieć, a na tezy z platformami promień nie działa? Światła? A nie działa, osłania się, nie idzie za nim. Ale i tak stał na wyrzutni.
Jestem pewna, że na tym nie stał, nie? Ale no cóż.
Gra wie lepiej.
Nie wiem, dla mnie sterowanie padem jest po prostu dziwne, nie mam pojęcia.
Zależnie od gry w sensie. W twoim przypadku, bo...
W sensie strzelania i celowania szybko, nie miałam z tym problem i tyle po prostu.
No. W slashery wolisz grać na padzie.
Tak, w slashery wolę grać na padzie.
Powiedziałeś, że Finala piętnaście będziesz kontynuowała prawdopodobnie na padzie, bo...
Nie, nie wiem w sumie, zobaczę. Znaczy Final piętnaście ma po prostu niektóre dziwne rzeczy i to jest dziwne, ale idzie się do tego przyzwyczaić. A na przykład
Touchpad, a nie wiem w jakim celu.
nie jestem w stanie przyzwyczaić się do, no, no tak, do na przykład grania właśnie w slashery na padzie, na, na klawiaturze.
Musisz się wybić i chyba polecieć.
Tego się nie da zrobić, come on! Nie da się w to grać po prostu.
Wszelkiego rodzaju właśnie, nie wiem, gry akcji, jak nie wiem, właśnie nie wiem...
Darksiders na przykład, nie wiem, właśnie D M C, Metal Gear Rising.
Tak, tak. Co grałam teraz na padzie? Co, po co ci zabierałam pada?
Mm, czekaj, myślę. E, Nier Automata.
A, no właśnie. Też było niegrywalne po prostu na klawiaturze. Przynajmniej dla mnie oczywiście, ale no. Ciekawe, czy mogę na nich zrzucić jakąś czekoladkę. Jezu, pogięła się ze strachu, nie?
Myślę, że przy kolejnym checkpoincie kończymy.
No to był checkpoint jakby tutaj.
A. A no tak, dobra, no to chyba kończymy, nie?
Tak, dobra, może podzielmy właśnie, bo potem nie utkniemy znowu w jakiejś dziwnej fabule ratowania Oczysława i no. Okej, więc w tym odcinku to tyle jaskiń i nieradzenia sobie katzi z platformówkami od nas. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i na razie!
Na razie!